33 fakty o Bułgarii. Bułgaria to państwo położone w południowo-wschodniej Europie na Półwyspie Bałkańskim. Graniczy z Serbią oraz Macedonią Północną od zachodu, Grecją i Turcją od południa i Rumunią od północy. Powierzchnia Bułgarii wynosi 110 994 km2. To prawie trzykrotnie mniejsza powierzchnia w porównaniu do Polski. Język bułgarski jest najstarszym słowiańskim językiem literackim. Bułgarzy jako pierwsi przyjęli i zastosowali głagolicę, czyli najstarsze pismo słowiańskie. W bułgarskim, podobnie jak w języku rosyjskim, stosuje się pisownię cyrylicą. Bułgaria od wschodu graniczy z Morzem Czarnym, a jego linia brzegowa ma 378 km długości. W Morzu Czarnym występuje kilka gatunków rekinów. Jednak ataki na ludzi zdarzają się niezwykle rzadko. Przykładowe gatunki rekinów to koleń pospolity, który dorasta do 1,5 metra długości oraz kosogon do 7,5 metra długości. Największy bułgarski turystyczny kurort to Słoneczny Brzeg. Został założony w 1958 roku. Klimat tutaj charakteryzuje się słonecznym i gorącym latem, ze średnią temperaturą często przekraczającą 30 stopni. Plaża według różnych źródeł ma długość od 8 do nawet 10 km. Nesebyr, legendarne, przepiękne miasteczko wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Rila Monastery, największy i najbardziej znaczący klasztor w Bułgarii, założony w X wieku. Jest to miejsce, które nie tylko zachwyca swoją architekturą, ale także posiada ogromne znaczenie duchowe i historyczne. W Bułgarii znajduje się ponad 1600 źródeł mineralnych i pod tym względem zajmuje drugie miejsce w Europie tuż za Islandią. Największe lotniska w Bułgarii to oczywiście lotnisko w Sofii, Płowdiw, Warna i Burgas. Wcześniej wspomniany Słoneczny Brzeg leży zaledwie 25 km od lotniska w Burgas. Bułgaria, mając dostęp do Morza Czarnego, ma też dwa swoje główne porty. To porty morskie w Burgas i w Warnie.
Bułgaria od 2007 roku należy do Unii Europejskiej. Obecnie obywatele Polski mogą podróżować do Bułgarii zarówno na podstawie ważnego paszportu, paszportu tymczasowego, jak i dowodu osobistego. Dla naszych obywateli brak jest wymogu posiadania jakichkolwiek wiz. Stolicą Bułgarii jest Sofia, która liczy około 1 200 000 mieszkańców. Inne większe miasta to Płowdiw, Warna, Burgas. Miasto Płowdiw przez niektórych uważane jest za najstarsze stale zamieszkane miasto w Europie, a jego początki sięgają 6000 lat przed naszą erą. To prawdziwa perła w Europie, położona na siedmiu wzgórzach, w której znaleźć można ślady po Imperium Osmańskim jak meczet, czy nawet po Cesarstwie Rzymskim jak ruiny teatru. Obecnie liczba ludności Bułgarii wynosi około 6,5, niespełna 7 milionów osób, a gęstość zaludnienia to 63 osoby na kilometr kwadratowy. W porównaniu do Polski nasza gęstość wynosi 122 osoby. Największą populację Bułgaria osiągnęła pod koniec lat 80. XX wieku w granicach 9 milionów osób. Na dzień dzisiejszy wszelkie prognozy pokazują, że jeśli nic się nie zmieni, to w przyszłości Bułgaria może być najszybciej wyludniającym się krajem w Unii Europejskiej. Struktura społeczna w Bułgarii to przede wszystkim 85% Bułgarzy, 8,8% Turcy i niespełna 5% Romowie. Dominującą religią jest prawosławie. Do kościoła prawosławnego należy 82,6% osób. Islam wyznaje 13,6%, katolicy stanowią około 1% wyznawców. Walutą Bułgarii jest lew. Jeden lew to 100 stotinek. Przyjmuje się przelicznik, że 1 euro to 1,9 lewa. Lewy w przeliczeniu na złotówki to około 1 lew 2 zł 20 groszy, 2 zł 30 groszy. Czy wyjeżdżając na wakacje do Bułgarii warto wymieniać złotówki na lewy? Niekoniecznie. Na każdym rogu znajdziemy kantory, które mają całkiem niezły przelicznik z euro na lewy, ale również ze złotówek na lewy.
Ceny wielu produktów w sklepach w Bułgarii oraz posiłków w restauracjach są niższe niż w Polsce. Doba hotelowa dla typowej 3-4-osobowej rodziny ze śniadaniem może kosztować już od 50-60 euro, czyli znacznie taniej niż w polskich kurortach nadmorskich. Średnie ceny mieszkań potrafią miło zaskoczyć. Ceny średnie mieszkań w takich miastach jak Szczecin, Białystok czy Łódź potrafią być dwa razy wyższe niż w kurortach nad Morzem Czarnym. Na terytorium Bułgarii znajdują się liczne winnice produkujące wyśmienite wina, które zdobywają uznanie na całym świecie. W kraju tym wytwarza się również ponad 80% światowego olejku różanego, na bazie którego produkuje się wiele artykułów, od kosmetyków po dżemy. Bułgaria jest także światowym liderem w produkcji lawendy, wyprzedzając nawet Francję. Około 60% powierzchni Bułgarii zajmują tereny wyżynne i górskie. Niziny zajmują około 1/3 terytorium kraju. Najwyższy szczyt Musała, 2925 metrów nad poziomem morza. Leży w południowo-zachodniej części kraju w pasmie gór Riła. Jest to zarazem najwyższy szczyt Bułgarii, Europy Wschodniej, jak i całego Półwyspu Bałkańskiego. Najdłuższą rzeką położoną w całości na terytorium Bułgarii jest Iskr o długości 368 km. Jeśli przyjmiemy rzekę, która przepływa tylko przez terytorium Bułgarii, to najdłuższą rzeką wówczas może być Dunaj o długości 471 km, stanowiący również granicę z Rumunią. W Bułgarii wyróżniamy dwie strefy klimatyczne. Umiarkowaną ciepłą z cechami kontynentalnego klimatu, gdzie zaobserwujemy szatę krajobrazową typu las liściasty, czasem mieszany, oraz na wybrzeżu podzwrotnikowy, inaczej zwany subtropikalnym, dosyć wilgotny, z roślinnością śródziemnomorską. Lesistość w Bułgarii wynosi około 35,1%, w Polsce 30,8%. Utworzenie pierwszego państwa Carstwa Bułgarskiego na ziemiach słowiańskich datuje się na 681 rok. Na załączonej grafice możemy zaobserwować państwo bułgarskie w około 1000 roku i już wówczas posiadało ziemię obecnej Bułgarii, Albanii, Czarnogóry czy Serbii.
Bułgaria przyjęła chrześcijaństwo w roku 866. Siły zbrojne Bułgarii zajmują 70. miejsce na świecie spośród 194 państw. Dzięki za wspólne oglądanie filmu i zachęcam do obejrzenia pozostałych materiałów na moim kanale. Pozdrawiam, cześć!